Zasada pokrywki. Czym jest? To yy, wytłumaczę na przykładzie Gosi i Gosia. Chce czuć się bardziej niezależna i pewna w komunikacji, zarówno w pracy, jak i poza nią. O tym, czym jest prawo pokrywki oraz jak się przez tą pokrywkę przebić, o tym dzisiaj w porannej motywacji. Witam Cię bardzo serdecznie. Tak jak to zwykle bywa, przywitajcie się ze mną na czacie. Dzisiaj się nie będę z Wami przywitywać, z tego względu, że to nagranie robię dla Was dzień wcześniej, więc nie mam mnie z Wami na żywo, ale jestem myślami. Bardzo taki wyjątkowy czas postanowiłam spędzić z moją córcią, co wymagało dla mnie właśnie nagrania dla Was tej audycji troszeczkę wcześniej. Niemniej jednak witajcie się na czacie, dlatego że na czacie to wszystko jest widoczne. Jedyna szkoda to jest to, że będzie ciężko hejterów poblokować. No będę musiała to zrobić po prostu w późniejszym terminie. Na żywo nie dam rady. Słuchajcie, żeby jeszcze wszystko mogło się odbyć jak należy, to oprócz tego, że się witacie, proszę zrobić przegląd pogodowy. Ja wiem, że mnie nie ma w tym momencie, ale proszę, kto jest zastępcą? Tam trójka klasowa, proszę pokazać trójka klasowa, kto tam jest dzisiaj na zastępstwie? Proszę bardzo, proszę bardzo, dopilnować. Niech zrobią, niech powiedzą, niech świat się dowie, jak tam Londyn, jak tam, jak tam Reading, jak tam Szkocja, a jak Kraków, a jak Pruszków, a jak północ, proszę bardzo, melduje się Andrzej z północy. Jak tam, ciekawe, czy Waldi dzisiaj? No kurczaki. Aż chyba przyjdę i pojawię się w komentarzach. Słuchajcie, rozmawiałam z taką ciekawą panią, która mieszka w Wielkiej Brytanii i mówi po angielsku. Eureka. Jest Polką. I ona zgłosiła się, ponieważ dręczyła ją taka sytuacja, bardzo ją to irytowało, że pomimo tego, że ona się komunikowała w języku angielskim dość swobodnie, to co chwilę Anglicy pytali ją: where are you from? Skąd ty jesteś, moja droga? I ją to wkurzało. Mnie też to wkurzało, kiedy byłam w Wielkiej Brytanii i kiedy jeszcze y, mówiłam takim łamanym angielskim, Mnie się już wydawało, że ja już mówię jak native, no bo mówię r, a nie r. <laughs> Niestety y, było to oczywiste, że nie jestem z Wielkiej Brytanii i oczywiście Anglicy ciekawi chcieli, chcieli wiedzieć, a ja nie chciałam mówić. Nie dlatego, że się wstydziłam tego, że jestem Polką i też tak ta dziewczyna teraz ostatnio mówiła właśnie, ona jest dumna z tego, że jest Polką, ale już ją wkurza, że ciągle ją wszyscy o to pytają i dla niej ona odbierała to jako taki sygnał, że jej angielski jest słaby. Więc ona, ona powiedziała, że ona chciałaby, żeby już ją przestali pytać o to, skąd ona jest. Że ona chce po prostu mieć prawo być, bez tłumaczenia się, skąd jest. Um, I opowiedziałam jej o prawie pokrywki. Prawo pokrywki jest następujące, że jesteś tylko na tyle dobra, jak twoja najsłabsza umiejętność. Przykład. Twój angielski jest tylko na tyle zaawansowany, na ile zaawansowana jest twoja najsłabsza strona, jeżeli chodzi o język angielski. Jeżeli ty rewelacyjnie znasz gramatykę, słówka obkuta od prawej do lewej, ale masz barierę językową, ponieważ brakuje ci umiejętności i to nie tylko to wynika z pewności siebie, bo bariera językowa może też się brać, słuchajcie, z tego, że yy, człowiek nie posiada umiejętności, yy, to się nazywa integrated skills, czyli listening, reading, writing i speaking. To są umiejętności, które trzeba ćwiczyć, tak? Czyli my bardzo często, kiedy wchodzimy sobie w świat nauki języka angielskiego, zaczynamy od czego? Od słówek, czyli kujemy te słówka. Próbujemy nauczyć się zasad gramatyki, zapominając o skillsach, o umiejętnościach, które trzeba tak samo ćwiczyć i praktykować, jak i te słówka i tą gramatykę. Na przykład, kiedy ja byłam na studiach, to my mieliśmy takie wykłady po półtorej godziny, to były ćwiczenia z, ze speakingu, z readingu, z writingu, po półtorej godziny i potrafiliśmy mieć to po prostu, czasami mieliśmy back to back, jeden z drugim, czy to by wychodziło trzy godziny. Mieliśmy tego po kilka razy w tygodniu. A oprócz tego była gramatyka, oprócz tego była fonetyka, czyli wymowa. Czyli no jest to coś, o czym no my musimy to ćwiczyć. To ja wam dam porównanie. To tak jakby człowiek chciał zdać na prawo jazdy i obkuł się tylko z zasad, zdał teoretyczne, ale nigdy nie usiadł za kierownicę. Nie będzie w stanie jeździć. Prosta sprawa.
E, co więcej, e, to nie wystarczy też tyle, żeby tylko jeździć tym samochodem, jeździmy z instruktorem i z jakiegoś bardzo konkretnego powodu, prawda? Jaki to jest powód? O tym Wam powiem na bezpłatnym szkoleniu, które poprowadzę już wkrótce. Jak mówić po angielsku, ucząc się tylko piętnaście minut dziennie, tam będziecie mieli link w opisie, najprawdopodobniej tam poniżej. Zapiszcie się. Um, będę o tym mówiła. Wiecie co? Zasada pokrywki. Możesz mieć najlepszą wiedzę, jeżeli nie masz skillsów, to na tyle dobry jest twój poziom języka angielskiego, na ile dobre są te twoje skillsy. Jeżeli ty, powiedzmy, bo są teraz takie osoby na odwrót. Speaking. Do you speak English? Speak! One tak speak, że jak zaczną, to nie skończą. No są takie gaduły. <laughs> Nie będę palcem pokazywać, nie? Yy, czyli są takie osoby, które mają taką naturalną predyspozycję do nawijania waty na uszy. Ym, więc one mają speaking, spoko, one powiedzą. Ale yy, nie zrozumieją to, co mówi Anglik. No po prostu nie są w stanie zrozumieć. Na ile dobry będzie ich angielski? Na tyle dobry, na ile dobra ich jest najsłabsza umiejętność, ich najsłabszy punkt, czyli ten listening, czyli słuchanie. Ym, osoby, które prowadzą szkoły językowe, znają tak gramatykę słówka, e, mają rewelacyjne rozumienie, mają rewelacyjne ym, umiejętności pisania, ale nie powiedzą, bo ich speaking na przykład leży y, z różnych powodów, no to e, tak samo, na tyle dobry jest ich angielski, na ile e, potrafią wykrztusić z siebie coś. Nie? Więc myślę, że byłoby fajnie się przyjrzeć temu swojemu angielskiemu i się zastanowić, co mnie tutaj trzyma za kostki i nad tym się pochylić najbardziej. Bo tak jak Wam powiedziałam, to jest, to się nazywa integrated skills. Integrated, one są zintegrowane. Jedna o drugą się zazębia. Czyli nie możemy pracować tylko i wyłącznie nad speakingiem, ignorując zupełnie listening. Nie będę tylko y, uczyła się na przykład, y, ludzie pytają, a czy mogę się uczyć angielskiego poprzez czytanie książek? No tak, ale wtedy uczysz się tylko readingu, <laughs> a pozostałe umiejętności co? Więc potrzebujemy pracować nad wszystkim, ponieważ umiejętności są zintegrowane. Dlaczego? Dlatego, że komunikacja jest dwustronna. Żeby była komunikacja ustna, to jeden mówi, drugi słucha. Czyli już masz integrację. Bez jednego albo drugiego nie będzie komunikacji. Tak samo w komunikacji pisemnej potrzebujesz umieć napisać i, yy, i przeczytać, nie? A do tego wszystkiego potrzebne nam te słówka i tam jakaś, zas-, z-, z-, jakaś, jakieś zasady gramatyki też, nie? Więc Przyjrzyj się temu wszystkiemu u ciebie i zastanów się, co ciebie trzyma tak naprawdę za kostki. Czy słaba znajomość gramatyki? Czy brak słownictwa? Czy nieumiejętność słuchania? Czy nieumiejętność rozumienia tekstu pisanego? Czy nieumiejętność, czy słaba umiejętność napisania, czy słaba umiejętność powiedzenia czegoś, czy być może jeszcze coś innego? A mianowicie yy, lęk przed oceną. Nie? Bo tutaj już wchodzi to, co u nas na porannych motywacjach tak bardzo mocno yy, wybrzmiewa. Nie? Że te wszystkie umiejętności i te umiejętności językowe ważne, ale yy, takie dobre poczucie się samemu ze sobą i ze swoją niedoskonałością jeszcze ważniejsze. Nie? Więc metod, y, zasada pokrywki. Y, tam, gdzie twój najsłabszy punkt, na tyle dobry jest, y, ta dobra jest ta całość. Bo możesz być naprawdę bardzo wysoko w jednym, ale jeżeli w drugim leży to i wszystko i kwiczy, no to tak będą cię ludzie postrzegać, nie? Tak to właśnie będzie wyglądało. Więc jeżeli marzy ci się większa niezależność, Małgorzata chce czuć się bardziej niezależna i pewna w komunikacji, zarówno w pracy, jak i poza nią, to Małgorzata potrzebuje się przyjrzeć tym różnym elementom komunikacji, również na przykład w pracy, nie? Bo to słownictwo, którego będziemy się uczyli, tak samo dzieli się na słownictwo ogólne, to życiowe, to jest to poza pracą, ale też mamy słownictwo fachowe związane z naszym miejscem pracy i na przykład powiem nieskromnie, że no mówię po angielsku dość dobrze. Idealnie nie, ale yy, dość, dość dobrze mi to idzie. Ale jeżeli pracowałam jako tłumacz, o to, o, to ciekawy właśnie przykład, pracowałam jako tłumacz w Wielkiej Brytanii e, i wiecie, co ja robiłam przed każdym zleceniem? Uczyłam się. Dlatego, że jeżeli ja do, znam, mój angielski znam, ale jeżeli ja idę do tłumaczenia w poradni specjalistycznej, stomatologicznej, to ja musiałam ludzie dzień wcześniej usiąść i nauczyć się nazw wszystkich zębów. Bo każdy się inaczej nazywa. To jest siekacz, jakiś tam kieł, trzonowy mądrości, czy ja po polsku nie wiem, a co dopiero po angielsku, więc trzeba było się nauczyć. I tak samo, jeżeli ja wiedziałam na początku, jak szłam tłumaczyć przy, yy, potem to już mi weszło w krew, bo to już się powtarzało, na przykład yy, taki długi formularz przed yy, znieczuleniem, przed uśpieniem.
O, tam jest milion pytań do. Więc ja się, ja nie wiem, czym jest anemia sierpowata, ale musiałam się <laughs> nauczyć, jak to po angielsku. Czyli e, na tyle był mój dobry angielski, mój poziom znajomości języka angielskiego, na ile dobry był mój angielski fachowy w tym y, przypadku, nie? Jeżeli ja bym chciała, y, jako naprawdę już tłumacz z doświadczeniem medycznym, o, w kontekście medycznym, chciałabym iść tłumaczyć y, na przykład dla policji, okazałoby się, że mój poziom znajomości języka angielskiego jest niewystarczający. Dlaczego? Ze względu na to, że to słownictwo fachowe nie zostało wystarczająco opanowane, przez co y, mój poziom znajomości języka angielskiego do tego kontekstu jest nieodpowiedni. I to jest w porządku? Jak najbardziej, bo nie muszę wszystkiego znać, zwłaszcza takich fachowych rzeczy. Ale muszę znać mój własny fachowy kontekst, nie? Więc jeżeli ty pracujesz w fabryce, ktoś mnie ostatnio zapytał na konwersacjach, a jak jest zawór wody? Zawór, śruba na zaworze. Panie, nie wiem, ale się dowiem. E, więc mogłam to sprawdzić. Nie wiem, jak jest śruba na zaworze, ale co więcej, ja dalej nie wiem. Ja to jemu sprawdziłam, jemu to powiedziałam. Mam umiejętności, żeby to przeczytać, żeby mu to powiedzieć, poprawnie wymodelować wymowę, ale jak to jest, nie, nie, nawet nie próbowałam tego zapamiętać, nie jest mi to do niczego potrzebne. Więc ym, te, to słownictwo, które jest nam potrzebne, z którego korzystamy, to to potrzebujemy znać. Potrzebujemy wiedzieć coś o wszystkim i wszystko o czymś. Coś o wszystkim, czyli muszę mieć taki dobry angielski ogólny i wszystko o czymś, czyli to, w czym się specjalizuję. W Twoim przypadku Twój język związany z Twoją pracą oraz z tymi elementami środowiska, w których się obracasz. Jeżeli jesteś mamą, która chodzi na wywiadówki, to będziesz wiedziała na przykład, co to jest y, vocalizing, sounding, y, co to są vowels, bouncy, stretchy i jeszcze inne. Ale jeżeli jesteś osobą, która nie ma dzieci, nie chodzi na wywiadówki, guzik cię to obchodzi. Nie potrzebujesz tego wiedzieć w ogóle. Yy, więc specjalizujmy się w tych rzeczach, które są dla nas niezbędne, miejmy ogólną taką yy, znajomość dobrą języka angielskiego, pamiętając o tym, że na tyle będzie dobry nasz angielski, na ile silna jest nasza najsłabsza strona. Mm. To zachęca nas do pracowania nad naszymi słabymi punktami i też w ten sposób pracujemy w konwersacjach. W konwersacjach nie uczymy się, kiedy mamy konwersacje, to jest taka część klubu All Inclusive, gdzie się spotykamy raz w tygodniu i na żywo rozmawiamy sobie po angielsku na określony temat. I nie robię czegoś takiego już, wcześniej robiłam, ale teraz już nie, że ojej, tutaj macie listę słówek, listę wyrażeń, bo będziemy rozmawiać o rodzinie albo będziemy rozmawiać o przyjaciołach, więc tu jest lista wyrażeń, nauczcie się na konwersację, będziemy ćwiczyć na konwersacjach. Nie. Dlaczego nie? Bo konwersacje są właśnie od tego, żeby zobaczyć, jaki jest twój najsłabszy punkt, i nad nim popracować, żeby mógł angielski iść do góry. Na przykład daję Wam jakąś scenkę. Dzisiaj na przykład na konwersacjach wieczorem, jak się spotkamy, to będziemy rozmawiać o naszych relacjach z bliskimi, o przyjaźniach i zarzucę Wam jakiś temat, na przykład powiem, idź teraz do grup dzielenia i chciałabym, żebyście w grupach porozmawiali o yy, na jakimś przyjacielu waszym najwspanialszym, najlepsza w ogóle, najlepszy przyjaciel, albo najbardziej zwariowana rzecz, którą zrobiliście ze swoim przyjacielem, albo, no, albo opisać swojego przyjaciela, nie? No i powiedzmy, że pójdziecie do tej grupy i będziecie chcieli coś powiedzieć i okaże się, że brakuje wam słowa. I wtedy człowiek zapisuje sobie to słowo, albo nie wie, jak powiedzieć coś i sobie zapisuje, że tego nie wiedział. Próbuje się oczywiście dogadać, bo na tym to polega, żeby się dogadywać, nawet jeżeli nie znam wszystkich słówek. To jest dopiero cenna umiejętność, bo wtedy zawsze się dogadasz w każdej sytuacji. Jak będziesz umiał się dogadać, pomimo tego, że brakuje ci słówka. Ale masz zapisane te słówka, których nie wiedziałeś i potem po dziesięciu minutach spotykamy się z powrotem wszyscy razem i ja pytam, czy ktoś miał jakieś trudności, o co chcielibyście zapytać. I ludzie pytają, jak powiedzieć po angielsku na przykład szwagier. Ym, I wychodzą, słuchajcie, cudowne rzeczy. Wychodzą takie rzeczy, których ja bym nie wymyśliła dla was. Jakieś takie luki, które mogą zostać uzupełnione i już wu, do góry się podnosi ogólny poziom znajomości języka, ponieważ została podreperowana luka. I w ten sposób uczymy się na konwersacjach, żeby do góry z tym wszystkim. Nie ciągle poprawiać to, czego nie, co nie wymaga już poprawy, bo jest dobre, tylko żeby pracować nad tym, co jest słabsze, co obniża mój ogólny poziom znajomości języka angielskiego przez to, że to jest mój słaby punkt. Pracujemy nad słabymi punktami. Nie wszystkim to odpowiada, bo nie każdy lubi przyznawać, że ma słabe punkty. Są tacy, którzy są przekonani, że jeżeli będą tylko dobrze udawać, to inni będą myśleli, że są idealni. <laughs> Przepraszam. Eee, każdy z nas ma słabe punkty, pracujmy nad nimi i będziemy dobrze się mieć. Będziemy robić prawdziwy postęp, pracując nad naszymi słabościami. Jak to dla Was brzmi? Dobrze? Jeżeli tak, to pamiętajcie, żeby przyjść na szkolenie. Zrobię to szkolenie zupełnie inaczej, już mi się w głowie to wszystko układa, ale to będzie fajne. Yy, z tym Was zostawiam. Życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile znasz swoje słabości i umiesz nad nimi pracować. Wiedząc, że Twój ogólny poziom zaawansowania zależy właśnie od tego, na ile silne są Twoje słabe strony. Hmm?
Moje anioły, cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. Widzimy się, ludzie, widzimy się dzisiaj wieczorem na konwersacjach. Do zobaczenia. A link oczywiście macie gdzie? Na WhatsAppie. Więc ten, kto jeszcze nie ma dostępu do grupy na WhatsAppie, a pisałam, jeszcze wysyłałam es em esy ostatnio do Was, zapraszając indywidualne osoby do dołączenia. Jak jeszcze Was tam nie ma, to dołączcie. Jak ktoś nie ma dostępu do WhatsAppa, a powinien mieć, bo jest w klubie All Inclusive, proszę się zgłosić do mnie. Yy, także link macie wysłany na WhatsAppie i widzimy się dzisiaj wieczorem. Już się nie mogę doczekać. Do zobaczenia. Pa, pa!